Oi, Paranaê, Paranaê, Paraná.
Paranaê, Paranaê, Paraná.
Vou dizer minha mulher, Paraná, capoeira me venceu, Paraná.
Paranaê, Paranaê, Paraná.
Sou aluno mestre Ney, Paraná, grupo Arte da Jarás, Paraná.
Paranaê, Paranaê, Paraná.
Oi, Paraná, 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 Paraná.
Paranaê, Paranaê, Paraná.
Se você é inteligente, Paraná, fundamento vai buscar, Paraná.
Paranaê, Paranaê, Paraná.
Witamy serdecznie
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
i bardzo nietypowo.
Bardzo nietypowo w poniedziałek 14 sierpnia. Tak jak Robert już powiedział, dziś w programie będzie nietypowo. Przywitaliśmy Państwa śpiewem i tańcem, ale nie tylko, już zapowiadam z góry. A to za sprawą grupy Arte das Gerais. Ich pasją jest capoeira.
Najgroźniejszy z tańców, najpiękniejsza z walk. Miejsce pochodzenia Brazylia, czyli gorąco, nawet ja pozwoliłem się ci ubrać tak trochę po brazylijsku. Będzie gorąco, gorąco też składamy życzenia imieninowe.
A imieniny obchodzą dziś Alfred, Elżbieta, Maksymilian. Wszystkim solenizantom składamy serdeczne życzenia.
Mieliście Państwo próbkę w studiu, jak wygląda capoeira. No, nasze możliwości techniczne studio jest trochę mniejsze niż taka przestrzeń otwarta, są ograniczone, więc zobaczcie Państwo, jak nasi koledzy ruszają się właśnie w większych przestrzeniach. Zapraszamy na felieton.
Ave Maria, meu Deus, Paraná, capoeira me venceu, Paraná. Paranaê, Paranaê, Paraná. Paraná, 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 Paraná. Paranaê, Paranaê, Paraná. Capoeira, liberdade, Paraná, luta de libertação, Paraná. Paranaê, Paranaê, Paraná. Paraná, Paraná, Paranaê, Paraná. Paranaê, Paranaê, Paraná. Paraná, Paraná, Paranaê, Paraná. Paranaê, Paranaê, Paraná. Se você mandinga.
Capoeira ma swoją historię, została stworzona w XVIII-XIX wieku przez niewolników. Jak długo capoeira jest znana w Polsce, na Śląsku?
No w Polsce właściwie od 98 roku, może troszeczkę wcześniej. Wtedy to za sprawą naszego mistrza Messynej poznaliśmy capoeira już taką, jaka jest naprawdę. Wcześniej jakieś takie początki były gdzieś tam z telewizji, gdzieś tam z internetu. No i w 98 roku nasi koledzy, których dzisiaj tutaj nie ma, pojechali do Niemiec, do Hamburga. Tam właśnie poznali naszego mistrza, który się nazywa Messinei. Jest założycielem grupy naszej właśnie Arte de Gerais w Brazylii. No i od tego czasu kontynuuję naszą pracę tutaj w Polsce.
Powiedziałeś 98 rok, to znaczy, że przez 8 lat można tak nauczyć się ruszać?
No powiedzmy, że tak.
A czym capoeira wyróżnia się spośród innych sztuk walki?
Bo to jest sztuka walki. To jest taniec, sztuka walki właśnie.
Tak, no przede wszystkim pochodzeniem, pochodzi z Brazylii. Większość sztuk walki pochodzi z azjatyckiego tam półwyspu, prawda? No i to, co odróżnia na pierwszy rzut oka, to jest muzyka, no i elementy tańca. Ze względu na swoją genezę capoeira właśnie powstawała z tańca, była maskowana pod postacią tańca, no i takie właśnie ruchy, jak tutaj widzieliśmy, praktykowano. Ponieważ capoeira powstała w czasach niewolnictwa, nie wolno było używać żadnej formy aktywności fizycznej przeciwko swojemu panu. Dlatego właśnie niewolnicy ukrywali walkę pod postacią tańca.
Kiedyś niewolnicy, a teraz kto uprawia capoeirę?
Teraz capoeirę uprawiają normalni ludzie, czyli mogą uprawiać to i mężczyźni, kobiety oraz dzieci. I to jest w sumie forma walki, sztuki walki, którą może uprawiać każdy, niezależnie od tego, jaka płeć, bo tam jest i śpiew, i muzyka, i taniec, no ale przede wszystkim sztuka walki.
A skąd u ciebie pomysł na capoeirę?
No, kiedyś poszłam pierwszy raz na jakiś trening, spodobało mi się i tak już w sumie zostałam. Bardzo fajna atmosfera, mili ludzie.
A co Ciebie zafascynowało bardziej, taniec czy walka?
Mnie, powiem szczerze, zafascynował śpiew, taniec i dopiero później sztuka walki.
A czy jest tylko jeden rodzaj capoeiry?
To znaczy nie, bo wyróżniamy capoeira regional i capoeira Angola.
Czym one się różnią?
Capoeira regional to właśnie tak jak pokazaliśmy na początku programu, jest to taka szybsza sztuka walki, czyli szybsze poruszanie, kopnięcia, a capoeira Angola jest to wolna capoeira, czyli capoeira bardziej przy ziemi.
Mhm.
Wy się tym bawicie, prawda? To jest dla was pewien pomysł na życie.
Tak, zgadza się. Robimy to, tak jak mówił Biscoito, od paru lat. Coś takiego nietypowego, prawda?
Potraficie się też świetnie zorganizować.
Staramy się.
Jest sporo klubów w Polsce, na Śląsku jeden z największych, ale także jest organizacja, która zrzesza kilka klubów, którą tak naprawdę założyliście.
Tak, udało się założyć nam federację, większy związek niż klub sportowy jakiś regionalny. Chcielibyśmy, żeby Uzyskać coś przez to, jakiś większy status, żeby umożliwiło nam to po prostu rozwój capoeira, zarejestrowanie jej jako sport i tak dalej, ponieważ wszystko jest jeszcze takie całkiem surowe. Nie prowadzą ludzie, niektórzy zajęć uprawnieni do tego w zupełności.
Mhm. Chcecie to unormować.
Chcemy.
Chcielibyśmy jeszcze, żebyście nam pokazali instrumenty, na których gracie. Bardzo proszę, jeżeli możemy, przejdźmy. Zacznijmy od najbardziej...
Bo muzyka w capoeirze, tak, muzyka w capoeirze jest ważnym elementem, prawda?
Bardzo ważny.
Czy najważniejszym?
No powiedziałbym, że bez muzyki nie może istnieć capoeira.
Ona jest trochę hipnotyczna, taka.
A teksty piosenek, czy wy znacie te teksty na pamięć, czy się ich uczycie? Jak wygląda też trening? Czy podczas treningu trenujecie tylko sztuki walki, czy właśnie też grę na instrumentach, śpiew i taniec?
No przede wszystkim to, co śpiewam, jest w języku portugalskim, jest to język urzędowy w Brazylii. No i ogólnie większość z nas uczy się tego języka. Jeszcze nie na tyle potrafimy nim władać, jakbyśmy chcieli. No ale na potrzeby capoeira nam to wystarcza na razie. No i oczywiście uczymy się tych piosenek również na treningach, ponieważ kulminacyjnym punktem każdego treningu jest roda, czyli takie koło ze wszystkich ludzi zebranych na treningu. Śpiewamy i dwie osoby w środku grają, tworząc jogo de capoeira, czyli grę capoeira.
W dwóch zdaniach, jak nazywają się te instrumenty?
Najważniejszy instrument przewodni w capoeira to jest berimbau. To jest bardzo prosty instrument jednostrunowy. Na taki kij z drzewa, który nazywa się biriba, naciągnięta jest struna i tutaj u dołu przymocowana jest taka wydrążona tykwa, która nazywa się kabasa i ona nadaje nam właśnie dźwięk.
Oprócz tego tambury.
Oprócz tego ten bęben afrykański, który nazywa się atabaki i to, co na nim leży, taki odpowiednik polskiego tamburynu, pandeiro.
Mhm.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za przybycie. Nie pozwalamy Wam jeszcze uciec, będziemy jeszcze z chłopcami rozmawiać. A teraz, proszę Państwa, jeszcze kawałek, próbka capoeiry w wydaniu naszej grupy, która dzisiaj przyszła do studia, ale jak mówię, w przestrzeni.
Nieco inaczej i trochę szybciej.
Zapraszamy.
Berimbau chamou pro jogo, o pandeiro respondeu, atabaque já entrou, esse bimba apareceu, lá, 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 lá. Oh, lá, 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 lê, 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 lá. E lá no cais o batidor da capoeira regional, espalhou pro mundo inteiro essa cultura nacional, lá, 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 lá.
E chama, e chama você. Capoeira é um modelo de viver. Capoeira e o dom que Deus lhe dá. Lá, lá, e lá, e lá, lá. O meu corpo tá arrepia. E quando eu lembro da Bahia.
Na mnie robi to niesamowite wrażenie, proszę Państwa, to na pewno dużo, dużo czasu spędzonego na treningach, ale jeżeli ktoś ma ochotę aktywnie spędzić